Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giri Balihari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giri Balihari Jai Radha.
Ja teraz przenoszę cię na łąkę, taką łąkę, na której są kwiaty, jakie były, są i będą. I jak okiem sięgnąć, to takie kwiaty są. Takie, które znasz i nie znasz, i różne inne. Okrywają całą ziemię te kwiaty. Powiedz mi, jak one wyglądają, jakie one są, jakie masz doznania, odczucia.
Jakby niektóre są delikatne, a niektóre były takie jakieś szorstkie. Jakby taki spektrum całe.
Dobrze. Ja teraz policzę do 3 i na 3 synchronizuję cię z nimi i staniesz się na 3 każdym z nich z osobna i też jako całość, jako wszystkim się staniesz. 1, 2, 3. Powiedz coś o sobie.
Jedyne, co mi przychodzi, to że po prostu jestem i jesteśmy.
Teraz policzę od 1 do 10, a ty będziesz coraz głębiej wchodził w to jestestwo. I na 10 będziesz absolutnym jestestwem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Synchronizuję Ciebie teraz wszystkim, co było, jest i będzie.
Jesteś całym spektrum doświadczania, pojmowania, rozumienia i obserwacji. Na wszystkich poziomach, na wszystkich światach, na wszystkich istnieniach, na wszystkim tym, co jest i nie jest. Teraz widzisz wszystkie zapisy na wszystkich różnych poziomach, od najbardziej materialnych do najbardziej subtelnych. Co teraz możesz powiedzieć o tym wszystkim, czego doświadczasz?
Te informacje to się ukazały tak jakby spiralami, jakby tworzyły wieżę i przyszło mi, że to jakby wieża Babel taka była, zrobiona z informacji.
Dobrze, spróbuj przekazać jak najwięcej informacji o tym wszystkim, co badasz, doświadczasz.
No tu jakby można sięgnąć po każdą informację.
Dobrze, więc sięgnij po każdą informację, jaka tu jest i przekaż ją.
No to sięgam informacji, która mnie dotyczy.
Tak?
No i taka kula jakby z tej wieży wyszła. No i mnie pyta, co chcę dokładnie wiedzieć.
No dobrze. Jeżeli coś chcesz wiedzieć, to się zapytaj. To, co ciebie najbardziej interesuje, to dla ciebie ważne i istotne.
No to już wiem.
To chcesz to powiedzieć, czy nie?
To nie jest istotne.
Dobrze. W takim razie zapytaj się o mnie.
No to jest kula. I co chcesz wiedzieć?
Ja kulo chcę wiedzieć wszystko.
No to zaczęła się rozszerzać. Mam uczucie, że teraz tylko wystarczy jej dotknąć i będzie cała tam wiedza.
Ja ją teraz dotykam dwoma dłońmi. Chcę wszystko wiedzieć, ale tak, żebym był w stanie wszystko ogarnąć. Żeby ta cała wiedza Żebym mógł z niej korzystać, żeby zrozumiał, żebym korzystał w każdej chwili, kiedy potrzebuję i szczególnie właśnie w tym, czym się zajmuję. Powiedz mi jeszcze, Kulo, czy mam budować ten ośrodek według tego, jak myślałem kiedyś, czy mam kupić to gospodarstwo, które Marek teraz ogląda?
Nie ma znaczenia.
Dlaczego nie ma znaczenia?
Bo jakby to, co chcesz osiągnąć, i tak będzie osiągnięte.
W jaki sposób będzie to osiągnięte? Co spowoduje, że zostanie to osiągnięte?
To już jakby jest, tylko no to już jest wykreowane i tylko trzeba dojść do tej kreacji.
Dobrze. Powiedz mi, do jakiej kreacji mam dojść, żeby było to faktem, tak zwanym rzeczywistym w tej materii?
To już dochodzisz. I nieważne jaką drogą.
Bo dla człowieka dla mnie jest to troszeczkę niezrozumiałe. Możesz mi to przełożyć na moje zrozumienie?
Ciągle będą różne zdarzenia przychodziły, mogą być różnie interpretowane, ale będą prowadziły do tego samego. Nie wiem, czy to ma znaczenie, ale po prostu taka spokój i pewność bije od tej kuli.
Ma znaczenie. Chodzi o to, że jeżeli jesteśmy spokojni, zrównoważeni, to wszystko się dzieje według tego, co chcemy, jakby. Chodzi o te intencje. Te nasze intencje wtedy są bardzo czyste i twórcze. A powiedz mi, Kulo, coś na temat EC1.
Też jedna istota bardzo chciała wykreować i dokonała tego.
Jedna istota. Mam takie znaczące pytanie. Jest to dla mnie bardzo ważna informacja.
Czy z tej całości możemy wykreować wszystko, kiedy chcemy i nie narusza to, ani nie zakłóca jakichś, powiedzmy, wcześniejszych planów, wcześniejszych kreacji, wcześniejszych jakichś praw.
Już mi przychodzi, że to, co już wcześniej było wykreowane, to się na początku broni przed nowym.
Stąd jest jakby ten konflikt, taki opór, a nie z tego powodu, że nie może się coś wydarzyć,
Tak.
czyli nie ma żadnych ograniczeń, czyli ja mogę sobie kreować co chcę, zmieniać zdanie co 5 minut czy co 5 sekund i cały czas wszystko będzie w porządku.
Tak.
Czyli tak naprawdę nie ma nic, co by było czymś.
Tak.
Tylko przy tej wiedzy to nie ma absolutnie żadnych ograniczeń. Nie ma żadnych praw, nie ma nic, absolutnie. Ale mi chodzi o coś innego, bo ja wiem, że to jest prawda, tylko mi chodzi o to, że na tym poziomie, na którym ja teraz jestem, no i ta cała kreacja ludzkości i tak dalej, co wszyscy na tym poziomie, co są, pojmują to inaczej. Co ma się nijak do tego poziomu, z którego ty, jako czysta forma świadomości, która w pełni ma pełną wiedzę. Zmierzam, wiesz, do tego, że jestem i tobą, i sobą. I tu powstaje pewien dysonans, bo ty jesteś sobą, a ja jestem sobą i tobą. Czyli tobą to znaczy też sobą. Rozumiesz, o jaki konflikt mi chodzi, o co tu?
Postrzegania.
Jeżeli ja zmienię swoje postrzeganie, pozbędę się tego balastu, w którym biorę teraz udział jako ja,
Tak.
Dobrze. Czy moje postrzeganie zmieni na tyle, że tego nie będzie, co ja postrzegam do tej pory, czy ono dalej będzie, mimo to, że ja będę postrzegał to inaczej?
Zacznie zatracać znaczenie coraz bardziej, aż jakby z przestrzeni zniknie.
Ładnie. No wiem, to trochę może nieładnie, bo ja zadaję pytania, na które znam odpowiedź. Ale to nie wiem, czy to jest nieładnie, czy ładnie, bo to przecież znowu jest jakaś interpretacja tego mojego niższego ja. Powiedz mi, czy jest jakiś sposób, znaczy, to też jest tendencyjne pytanie, bo na wszystko jest sposób, skoro wszystko powstało z iluzji i wszystko jest wykreowane myślą, więc można wykreować coś, co rozwiąże ten problem, ale żebyś podał, podała, nie wiem, jak się do ciebie tu zwrócić, w jakiej formie, bo to jest taka forma ziemska, więc nie wiem dlatego, jak się z tej formy zwracam. Jakieś na przykład jakieś wskazówki, jak pomagać ludziom, gdy się bardzo zapętlą w coś, gdy bardzo uwierzą w coś i bardzo się zagubią w tych programach, są zagubieni. Chciałbym pomagać tym, którzy wiesz, o co mi chodzi, o jaką pomoc, żeby dać im na tyle zrozumienia, żeby oni byli w stanie to przyjąć i coś zmienić w swoim postrzeganiu. Uwolnić się nawet od tych najtrudniejszych takich destrukcji. Czy to są cielesne, takie jak kalectwo, czy psychiczne, jak niezrozumienie, czy jakieś inne w ogóle. Jak do tego podchodzić, jak pomóc takim ludziom?
Stopniowo dawkować wiedzę.
Tak, tylko że z tego poziomu jest to bardzo trudne i nie dlatego to mówię bardzo trudne, żeby to wzmocnić, tylko że jest to bardzo trudne, żeby dotrzeć do tej cząsteczki. Bo uświadomienie musi być tej cząsteczki, która jest to prawdziwa, tą podstawą. Tak ciężko się rozmawia, jeżeli się wie, o co chodzi, chce się uzyskać odpowiedź na pytania, które właściwie odpowiedzi się zna. Powstaje takie małe jakby zapętlenie. Ale mi chodzi o to, jak przekroczyć te bariery pytań i odpowiedzi.
Udać się poza wszystko? Wyjść poza wszystko.
Okej. Dobrze. Dalej jestem w tym samym miejscu. Mimo że wyszedłem poza wszystko, dalej jestem w tym samym miejscu. Czy to znaczy, że nie ma znaczenia, poza jakie ograniczenia własne czy niewłasne wychodzę, to i tak jednak patrzę na to wszystko z jakiegoś punktu ograniczenia. Każde postrzeganie, każda myśl to jest też ograniczenie, każda intencja to jest ograniczenie. To sprowadza się do czegoś. Jak wyjść poza coś? Już samo stwierdzenie, sama intencja wyjść poza wszystko jest też ograniczeniem. Przenosi tylko obserwatora do punktu, w którym dalej jest i postrzega coś. Chodzi mi o to, żeby to zrozumieć. Nie przekraczać, bo można wiecznie przekraczać i nigdy nie przekroczyć. Chodzi o to, żeby to zrozumieć właśnie. Ten system, a przez zrozumienie niczego nie trzeba przekraczać. Niczego nie trzeba odkrywać, niczego nie trzeba tworzyć.
Jest tak jakby być obserwatorem, ale i zarazem tym, co się obserwuje naraz.
Możesz mi to bardziej wyjaśnić?
Jakby pełne zrozumienie jest, jak jest pełne zanurzenie.
Znowu jesteśmy na poziomie tym samym zrozumienia, tylko że to jakby też nie rozwiązuje tego. Dlatego, że będąc obserwatorem i automatycznie będąc obiektem własnego postrzegania, dalej coś się dzieje, dalej coś jest. Dalej jest coś do obserwacji, do rozwiązania. Jak może trwać w nieskończoność. Wiesz, o co mi chodzi? Nie chcę używać nazw, nie chcę używać określeń, bo one dalej stawiają mnie, a i w pewnym sensie ciebie w jakiejś przestrzeni, w jakimś poziomie, w jakiejś kwestii słów, znaczeń energoinformacyjnych. Mi chodzi o coś innego. Chodzi o to, żeby Chyba żeby nie było ani obserwatora, ani obiektu. To powiedz, co wtedy będzie.
To mi się pokazało tak jakby ta wieża, co była, to ona jakby zniknęła i zostało takie jakby, nie wiem, jakiś ślad po tym?
O co tu chodzi?
A że jakby można będzie wypełnić czymś nowym to, co zostawiło ten ślad.
Dobrze. Czyli wygląda na to, że powłoka jest jakaś stała, tak? Tylko to, co ją wypełnia, się zmienia. Można zmieniać, można kreować. To więc powiedz mi w takim razie, czym jest ta powłoka, ten ślad, który pozostał. Co to jest? I czy to cały czas bierze udział?
Przychodzi mi, że podstawa to jest.
Dobrze. Jak powstała ta podstawa? O co tu chodzi? Co to jest w ogóle?
Jakby z pierwszej intencji.
Dobrze. Jak powstała pierwsza intencja? Co zainicjowało tą intencję? Co było przed nią? Co ją, nie wiem, stworzyło i tak dalej.
Jak przelatują mi wszystkie nazwy, ale jakby żadna nie pasuje
Nie pasuje do czego?
do określenia.
Właśnie, o co tu chodzi?
A, tego nie da się określić.
To czemu to służy, skoro się nie da tego określić? Czemu to służy? Jakie to ma znaczenie? O co tu w tym chodzi? Co to jest i tak dalej.
Znowu mi jest trudno złapać, ale jakby najbliżej to, że budowanie doświadczenia.
Tak. Tylko komu, czemu to służy? Do czego to? Chodzi mi o jakiś, nie wiem, sens, czy bezsens, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, jak to nazwać, bo tu cały czas używam tych pojęć ziemskich, które są bardzo prymitywne, ale mi chodzi o to, że nawet możesz mi z innego, wyższego poziomu to wytłumaczyć. Do czego to, po co, na co i dlaczego.
To jest jakby tak oczywiste, że no, trudno to określić.
Ja rozumiem, że to jest oczywiste, ale to dla ciebie jest oczywiste. Chcę, żebyś to jakoś nam przybliżyła, żebyśmy to mogli zrozumieć. Możesz to wyświetlić w jakiejś formie obrazów, jakiegoś cyklu, może czegoś, jakąś taką formę dopasuj do nas, żebyśmy mogli coś z tego zrozumieć.
Pokazało mi się jakby laboratorium, a w nim jakby projekt no, wszechświata. I tam jakby wszystko, no wszystko może być dostosowane.
Jak to mniej więcej wygląda? O co tu chodzi? Chodzi mi o całość, żebyś popatrzył jako na całość tego wszystkiego.
Jest mnóstwo jakby możliwości, tylko najważniejsze jest to, co się wybierze. O.
Tak, ale najważniejsze dla kogo? Dlaczego?
Jakby dla centrum?
Dobrze, a kto to, co to centrum?
No to ten decydent.
Dobrze. Teraz jesteś przed tym decydentem.
No to on jest jakby we mnie.
A, jest w tobie i on jakby, to od niego wszystko wypływa.
Mhm.
Czyli z wewnątrz, na zewnątrz do wewnątrz.
Tak.
Czyli dalej jesteśmy na początku drogi. Czyli dalej wiemy to, co wiemy. Nie zrobiliśmy najmniejszego kroczka poza siebie, poza swoją wyobraźnię i poza swoją kreację, i poza tym, kim jesteśmy. Bez względu na to, czy świadomie, czy nieświadomie. Czyli wszystko, co badamy, co chcemy wiedzieć, gdzie się przemieszczamy, to co to za przestrzeń jest? Co to jest? Gdzie to się znajduje albo jak określić?
Przestrzeń eksperymentalna?
Dobrze. A jest jakaś przestrzeń, która jest nieeksperymentalna?
No jakby nie wie.
<laughs> A, to było dobre. To było dobre. Bardzo dyplomatyczne podejście jak na wyższą świadomość. <laughs> Dobre. Ale rozumiecie świetnie. W pewnym sensie sam niekiedy też tak <laughs> zachowuję się. No dobrze. Może kiedyś zrozumiemy coś więcej z tego wszystkiego. Na razie w tej przestrzeni, która jest nieograniczona, mówiąc szczerze, jest tak niewyobrażalnie wielka, że można się bawić w niej do końca tak zwanej wieczności. Nic się nie zeksploruje, bo nie ma tu żadnych ograniczeń w eksploracji. Czyli co, jesteśmy w czymś, czego nie ogarniamy. A skoro nie ogarniamy, no to można było sobie zadać pytanie, czy jest w ogóle możliwe wyjście z tego. Bo nie wiem, jak na to popatrzeć. Na przykład, jeżeli ryba jest w oceanie, to jak wielki ten ocean, to gdzieś się kończy. A tu nie widać końca. Jeżeli jesteśmy na jakimś lądzie, to ten ląd też ma początek, koniec, albo jakieś granice. A tu? Co tu jest?
No przynajmniej ciągłość.
Dobra, ale ciągłość czego?
Kreacji.
Jeszcze raz się zapytam, z kim rozmawiamy? Kim, czym?
Przychodzi mi, że z informacją.
A kto stworzył tą informację? Kto jest jej twórcą? Inicjatorem?
Zbiorowość.
Dobrze. Dzięki za rozmowę.